Ten odcinek nagram o tym, co u mnie. Mm. Ja bym powiedziała, co u mnie. U mnie wszechświat mnie sprawdza. Tak bym to określiła. E, już nie pamiętam, czy w jakimś odcinku, e, w, ale raczej tak, e, wspominałam Wam o, o mojej praktyce wdzięczności. E, I łatwo jest być wdzięcznym, jeżeli dookoła nas otacza spokój, ale jak uzyskać tą wdzięczność, kiedy, kiedy dookoła nas dzieją się różne inne rzeczy. I, i to są takie próby dla mnie, przez które przechodzę i, i sobie radzę. Radzę sobie na pewno dużo lepiej niż radziłam sobie kiedyś. Odczuwam nadal wdzięczność. Jeżeli mam trudniejszy moment, to, to udaje mi się jednak z niego jakoś wyjść i, i, i żyć. Więc co u mnie poza tym? E, zaczęłam pisać wiersze. Mm, piszę ich coraz więcej, piszę na różnej tematyce. E, okazuje się, że piszę wiersze na zamówienie, potrafię napisać wiersz o różnej tematyce. Jest to coś, co w sobie odkryłam e, ponownie, ponieważ już jako nastolatka i, i później dwudziestoparolatka e, już wtedy pisałam, jednak moje, moja pewność siebie była dość niska i nie miałam odwagi nigdy publicznie się dzielić tymi wierszami. Gdzieś te wiersze mogły przeczytać tylko i wyłącznie osoby z mojego bliskiego otoczenia. Mam nadzieję, że kiedyś gdzieś odnajdę zeszyt z tymi wierszami. W tej chwili go nie mam, więc nie mogę so, sobie nawet sama na to spojrzeć. Gdzieś takie fragmenty wierszy tylko, tylko pamiętam. Co w związku z tym, że, że piszę te wiersze? W związku z tym e, pisałam poprzez wiersze interpretacje do obrazów pana, e, pana Cezara, Cezarego. <laughs> Mam problemy z odmienianiem imień. Okazało się, e, ciekawa historia, Bóg ma czasami takie plany dla nas, e, których się nie, nie spodziewamy. Ja trafiłam e, na, na, tego, na tą osobę e, na internecie, ja go nie znałam osobiście. Jest to bardzo e, fajna osobowość, ciekawa osobowość, ale i też niesamowity artysta. Jego obrazy, e, jego obrazy są piękne i pod tym filmem e, Tak jak zawsze pod jakimś filmem wklejam e, jakiś link, tutaj wkleję Wam link do, do jego kanału na YouTubie, gdzie możecie się zapoznać z jego obrazami. Żeby zobaczyć twórczość moją e, odnośnie tych obrazów, zapraszam Was e, na moją stronę facebookową, tam się tym dzielę, ale też e, i, i na Wolski Art, gdzieś tam na, na stronie Cezary też gdzieś udostępnia moje wiersze. Jeden z tych wierszy na pewno wiem, że został odczytany na jego wernisażu i, i, i aż się wzruszyłam, gdy to sama usłyszałam, usłyszałam. Niestety nie mogłam być na tym wernisażu z pewnych przyczyn. To jednak było to bardzo wzruszające dla mnie zdarzenie i, i dalej się chyba tym wzruszam, bo jeszcze mimo tego, że wychodzę z tego stanu i mam bardzo dużo wdzięczności i uczę się miłości do siebie i, i do mojego otoczenia, to tak czasami jeszcze ta moja pewność siebie gdzieś, gdzieś tak bardzo nisko upada i się zastanawiam, czy to na pewno ja, czy to na pewno moja praca, czy to na pewno moja twórczość. I tak, to są moje twórczości, te obrazy nawet czasami, te obrazy, przepraszam, te wiersze naprawdę mi się też podobają. Jednak, e, jednak uważam, że, że pochodzą od mojej siły wyższej. Bo gdybym pisała je z własnego umysłu, to pewnie by takie piękne nie wyszły, e, a mój własny umysł to niestety jest moje ego i, i tego się trzymam, więc moje myśli um, są przepuszczane, są zauważane, jestem im wdzięczna, e, potrzebuję ich do nauki, e, do, do egzaminów, ale potrzebuję serca, czucia i kontaktu e, z moją siłą wyższą e, po to, żeby funkcjonować dalej i, i iść tą drogą. I na tym skończę Wam dzisiejszy odcinek. E, Jeżeli nadal chcecie mnie oglądać, e, chcecie, żebym coś Wam nagrywała, e, proszę nagrywajcie. Nagrywajcie, ojejka, co ja znowu mówię. Proszę piszcie. Piszcie o tematyce, jaką chcecie usłyszeć. Jeżeli nie będę miała tematu, będę szła z materiałem, który, który gdzieś sam mi się pojawia w głowie, który uważam, że jest ważny. Dziękuję nam Wam nadal za to, że subskrybujecie mój kanał, za, za każdą łapkę w górę, za każdą wiadomość, za, za słowa wsparcia, bo są osoby, które wiedzą, co się w moim życiu tak na co dzień wy, wydarza i, i, i czuję Waszą obecność, Wasze wsparcie i daje, daje to bardzo dużo siły i, i, i wdzięczności też, więc e, chyba tylko jeden raz w ostatnim odcinku zapomniałam Wam powiedzieć, nie poddawaj się. Nie musisz walczyć, ale nie poddawaj się.
I do kolejnego odcinka. Pa!